Cześć, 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 cześć kochani! Dzisiaj witam Was trochę inaczej, dlatego że z domu. A dlaczego z domu? Dlatego, że mam paczkę do pokazania. A mianowicie zbliżają nam się walentynki w piątek, czyli za 6 dni. Będą walentynki i wymyśliłam sobie taką akcję na stajni walentynkową. A mianowicie stworzyłam takie kartki i każda osoba, która zrobi sobie zdjęcie i oznaczy nas na naszym Insta, znaczy naszego Insta oznaczy, dostanie od nas zdrapkę z jakąś nagrodą. No i właśnie tutaj muszę rozpakować to i zobaczyć, jak to wygląda, także myślę, że możemy się za to teraz zabrać. Na starcie, a jeszcze dopowiem, jaką miałam wizję. Te kartki chcę przykleić na lustra w łazience i w stajni głównej. I właśnie powkładać tam jakieś takie różne gadżety walentynkowe, żeby było śmieszniejsze zdjęcie po prostu w klimacie walentynek. Dobra, i tutaj mamy jakieś coś na głowę. Może ubiorę od razu, żeby było tematycznie. Ogólnie miałam taką wizję, żeby nie robić jakoś mega dużo ozdób walentynkowych absolutnie. Bardziej chciałam postawić, żeby tylko te lustro jak w jakiś sposób ozdobić. O, i to jest taki łańcuch z serduszkami. W sumie spoko. Spoko. A, serduszka na lustro. Tu mam kolejne serduszka filcowe na lustro. Myślę, że chyba będę musiała wziąć taśmę dwustronną, bo to raczej zaraz, zobaczymy. Czy to jest naklejka, czy to nie jest naklejka. Nie, to jest zwykły filc, także trzeba wziąć taśmę. Bo myślę, że w sumie to się może nie trzymać. Jeszcze, co to jest, co ja zamówiłam? A, to jest też taka filcowa girlanda zapewne. Of course. O, czyli przekładamy sznurek, ale to zrobię sobie poza kamerą, żeby nie zanudzać. O, no i te zdrapki. To jest największe moje pytanie. Jak to wygląda? A, spoko, uwaga. Czyli tak, tu jest zdrapka. Tutaj mam zamiar wypisać jakiś gadżet, to znaczy osoba, która zrobi sobie zdjęcie, wylosuje sobie spośród zdrapek zdrapkę, którą po prostu sobie zdrapię. Z tego co widzę, to tutaj jest taka naklejka jako zdrapka, dosłownie, jest naklejka zdrapka, żeby nakleić to tutaj. I tutaj napiszę, nie wiem, mam kilka gadżetów typu jakieś bryloczki z koniem, skarpetki z koniem, jakieś zakładki, tatuaże z końmi, także mam zamiar po prostu tutaj napisać i jak ktoś oznaczy zdjęcie, to sobie wylosuje i dostanie niespodziankę.
Ach, do zdjęć jeszcze kupiłam 4 pary pięknych, serduszkowych okularów. No i w sumie to tyle. I teraz zamówiłam jeszcze trochę innych rzeczy, to znaczy herbatę na stajnię. <laughs> Lizaki, dlatego że każdy jeździec dostanie przez cały tydzień lizaki. Zamówiłam chyba jabłkowe. I zamówiłam też takie big. Podejrzewam, że pewnie są truskawkowe. O smaku owocowym. Także big. Każdy dostanie. No i tutaj mam mambę. I gumę z dzieciństwa. <laughs> Także tak to wygląda. Nasz plan na dziś jest taki, że idziemy zrobić stajnię, a zanim sobie zrobimy stajnię, zrobimy jeszcze treningi, zrobimy stajnię. Potem musimy przygotować boks Bony na jej poród, dlatego że to już niedługo. No i myślę, że od razu wywiesimy sobie też te rzeczy. Ja też myślę, że stworzę kilka tych zdrapek. Ale to zobaczę, czy zrobię to poza kamerą, czy nie, dlatego że zobaczę, jak długo nam po prostu dzisiaj zejdzie na to wszystko. Także co, ja się ubieram i zobaczymy się pewnie na treningach na stajni. To miłej Ania nauki!
Cześć.
Miłej nauki, dziewczyny.
Idziecie?
Jadą.
Tak? No tydzień temu było tak duża ekipa.
Było, ale stwierdziłyśmy, że w zeszłym tygodniu była taka duża, to teraz trochę urozmaicimy wam. W łazience powiesiliśmy takie serduszka. Celowo są tylko przez górę przewieszone, dlatego żeby nam nie pasowało do pomysłu. I tak są po prostu tutaj przewieszone, na skromnie. I to ja. Dobrze, jestem już po treningach i będę sobie szybko szła do domu się cieplej ubrać. Przy okazji poszukać łopat, bo potrzebujemy ich aż 3, a na stajni mamy tylko jedną. Także poszukamy, przyjdziemy i będziemy się brać za piaskowanie. Bonka! Nasza Bona, słuchajcie, jest w 10. miesiącu ciąży. Nie, nie, nie. <laughs> Także ona ma ten brzuch wielki. Ma bęben. Dosłownie. Ona, o, widać, jaki ma duży brzuch od tyłu. O. Tutaj widać jedną fałdkę, a tu widać drugą fałdkę. O i chyba źrebak leży bardziej na prawej stronie, bo widać, że to bardziej wystaje. No dla porównania Laga, która nie jest w ciąży, a Bona, która jest w ciąży. No jest znacząca różnica. Także wyczekujemy źrebaka. Myślę, że to kwestia miesiąca i będzie bejbik. I teraz tak naprawdę obstawiamy, jaki ten bejbik będzie. Bona ogólnie jest siwa w chreczkę. Jej rodzice też są siwi, ale ogierek, ej! Halo, no co ty? Hej! Ale jej Jej, nie jej, tylko ogierek był siwy, ale miał czarną sierść. Jakby skórę miał białą, ale miał sierść czarną. Także jesteśmy bardzo ciekawi, jaki konik wyjdzie. No i mamy małą teorię, czy w sumie nie mamy, tylko dzieciaki mają na stajni. W związku z tym, że ma taki wielki brzuch, to obstawiam, że będzie ogierek. Dlatego, że ma taki bebzol wielki. Więc może być, nie Boncia? Boncia babolcia. No Boncia babolcia. Ciekawe, czy twój babyk też będzie taki brudas. Chociaż tutaj akurat wyjątkowo czysta, ale no bo ona potrafi być naprawdę brudna. No i ogólnie jeszcze nasza Lakula też jest w ciąży, znaczy w sumie nie wiemy, z racji tego, że badanie było w trzecim miesiącu, czyli to najważniejsze, gdzie jeszcze mogą stracić źrebaki. No i była w ciąży, ale no kurczę, porównując brzuch Bony, no to ona tego brzucha nie ma w ogóle. No, zachowuje się, jakby była w ciąży, ale my już ją zaźrebiłyśmy 2 lata temu, no i niestety, ale poroniła. I potem miała urojoną tą ciążę, więc teraz pytanie, czy nie jest troszkę otyta, dlatego że nie ma treningów i dostaje więcej jedzenia, czy faktycznie jest w ciąży. Tak naprawdę dowiemy się za 2 miesiące, bo ona była zaźrebiana w tym samym momencie prawie co Bona, ale nie udało jej się zaźrebić za pierwszym razem. Także na początku kwietnia powinien być jej źrebaczek, jeśli jest w ciąży. Może być też teza, że ma klaczkę, dlatego ma taki mały brzuszek. Nie dajcie się zwieść, że świeci słońce, jest ciepło, bo jest naprawdę zimno, także widać, jaka jestem opatulona. Co do tej laki jeszcze to jest bardzo śmieszna historia, dlatego że cały czas szukamy konia, żeby kupić jeszcze do naszej rodzinki i trafiłyśmy na pana, od której właśnie kupiłyśmy laki, od której no Monika kupiła laki, tamto jest 8 lat temu. I on właśnie też miał klaczki w ciąży, które też teoretycznie są ten miesiąc, dwa przed porodem i też mają takie małe brzuszki. Więc może być tak, że faktycznie jest w tej ciąży, tylko ma taki mały brzuch. Może nam się wydaje, że ma mały brzuch, dlatego że bo ona ma strasznie duży. Także kwestia czekania. No ja mam nadzieję, że będą dwa źrebaczki i że będą taki cute biegać sobie. O Jezu, mam taką nadzieję. Jeszcze wymyśliliśmy sobie jedną misję na dzisiaj, a mianowicie musimy przestawić Bonę do boksu Kondora. No i tutaj widzicie, że jest mocno dziura. Tu jest też wielka dziura. No i ogólnie tu też jest dziura. Tu też jest dziura. I musimy nawieść piasek. Tu już jedno mam wywiezione. Nawieść piasek i ten piasek po całym boksie tutaj. No tu na przykład widać różnicę. To widzicie, do tej deski był piach. Ja nie wiem, jak to Kondor zrobił.
Także właśnie, no, mamy sprzęty i będziemy jechać z koksem. <laughs> Skończyliśmy, alleluja. I piasek był, czy widać tę wielką dziurę, to piasek był aż tutaj dotąd, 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 tu taki pasek był. Także zobaczcie, ile udało nam się wykopać. Dobrze, kochani, tak to się prezentuje. Tyle ja daliśmy radę. No nie daliśmy rady pod sam czubek, ale byśmy się chyba zajechali. <laughs> I tak jest o wiele lepiej. O, tutaj na przykład jest w miarę równo. Tutaj, tutaj, tutaj. I teraz myślę, że tutaj Bonka będzie miała wygodnie, równiutko. Zgadnijcie, ile taczek było potrzebne, żeby to wszystko tutaj wypchać. Kolejna klasyka gatunku, to znaczy nie nagrywałam, zagwizdałam, ładnie konie idą, a jak chciałam nagrać, że jak gwiżdżę, to konie przychodzą, no to oczywiście nie przychodziły. Zapraszam, że tak powiem, klasyka gatunku. I też w związku z tym, że Bona będzie przestawiona tam, gdzie był kondor, no to musimy poprzestawiać resztę koni w głównej stajni. Znaczy może nie resztę. Stwierdziliśmy, że przestawimy Elusia i przestawimy... Nie, Elusia sobie tylko chcę przestawić. Aha, i Litwina. Także zobaczymy, jak nam się to sprawdzi. Jutro rano się dowiem, jak tutaj przyjdę. <laughs> Jeśli będziemy wpuszczać konie, chcemy wpuścić troszkę wcześniej, żeby zobaczyć, jak się będą zachowywać. Chłopaki stoją i czekają już w kolejce. W kolejce. <laughs> No już idziecie. Tutaj stoi kądziuś, więc przestawiłyśmy całkiem inaczej niż myślałyśmy. Tu stoi Lagarta. Tutaj stoi Eluś, ona teraz jedzą kolację, także są zafascynowane bardziej jej jedzeniem niż mną. Tam stoi Wigor, zafascynowany oczywiście jedzeniem. Tutaj stoi Litwinek. No i tutaj nam stoi Kejtunia. Także w efekcie Katie i Wigor zostały na swoim miejscu, a resztę tutaj ekipy przenieśliśmy i zaraz będę wpuszczać Laki i Bonę. Jak Maksiu tam dobije dechę.
Ale w zeszłym roku też miałem.
No miała i myślałyśmy, że jest w ciąży, a nie była. Boncia, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Taki duży boks dla ciebie.
Jeść, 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 jeść. Taki duży boks, ja nie mogę.
No przynajmniej się położę tutaj i będzie miała możliwość porodu, nie?
Porodu. Póki co dziewczyny są tak zaoferowane jedzeniem, że raczej nie zwracają na siebie uwagi. Czy w sumie bardziej Laki ma problem, bo tam Bona to tam luz. Raczej Laki. Także dobranoc, dziewczyny. Widzimy się jutro. Pierwsza! Dobra, mamy tak, zrobiony boks dla Bony, obcykane treningi, zrobioną stajnię, przygotowane lustra na walentynki od poniedziałku i wprowadzone konie. Także na ten moment ja się będę z Wami żegnać i życzę Wam wszystkiego cudownego w ten dzisiejszy dzień i w przyszły tydzień walentynkowy i dla tych walentynkowiczów i nie dla walentynkowiczów, także życzę Wam wszystkiego co walentynkowe i widzimy się w następnym filmie. Buźka, kochani! Wszystkiego co walentynkowego!